Też fajna mapka do tego. No to wio, panowie, szlachta, będzie się działo, będzie się działo. Dawać. Dawać mi tych miśków. Będzie zabawa, będzie się działo, będziemy latać mało, mało. Dobra, mam nadzieję, że Demon of Spirits będzie dobrze latał. Poszedł terpek. Dobra, ja spadam. Będę przejmował, jak się uda. Jeśli zaraz dam. Dobra. O-o. A, nie udało się. A, u góry się rozstawili na budynku, wiesz? Na tym, nad wejściem. Także uważaj tam. Gdzie jesteś? Na helce? Nie.
Mhm.
Aha, na helce jesteś, owszem. Kurde, no ten koleś by tam mógł podlecieć, bo ja bym tam z góry ich zaatakował. No podleć, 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 podleć. Dobra, wysiadam. Nie. Jest, jest, udało się. Tu jeszcze jakiś koleś jest. No. Aj, uważaj, Tarnoś, uważaj! Tarnoś, uważaj, u góry jest, nad tobą, nad tobą.
Bzdura. Dwa razy heada i padł. Ja padłem.
Za długo się czaiłem, wiesz. Dobra, trzeba przejąć ten cel. Ale jeszcze przy okazji tych miśków tu zgarnąć, bo mnie wkurza ten koleś. O, ale wyrwał, nie? Uuu, centralnie ze smawa w mordę, nie? <laughs> Najlepsza snajperka. Dobra, robimy taki myk. Tarnoś, wjeżdżamy na pełnej piździe.
Plecy.
Spoko, spoko.
Wjeżdżamy na pełnej... O. Teraz.
Jednym strzałem zostałem jaka bzdura.
Po co to kurwa chodzi? Dobra, tego mamy.
Znowu za późno.
A to nasi. Snajper jakiś, mam za plecami snajpera jakiegoś.
Już chyba go nie ma.
Za plecami jest snajper.
Dostał kosę.
Dostał kosę? Dobra. No, koleś.
Mam samochód.
Czekaj.
Chodź auto.
O fuck, to jest ten. O. O. Osłaniam. No dawaj. Dobra, jedź, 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 gościu, jedź. Dobra, idę. Nie, zabił mnie, kutwa mać.
Na mnie, na mnie.
Do góry bieg, do góry wbieg. Na pięterko. Na drugie pięterko. Dobra, dobra, spoko. Jestem. What the fuck? Aj, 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 aj. Uważaj, tam jeszcze jeden koleś jest na dole w budynku, na dole.
Za późno.
Czekaj, czekaj, nie, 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 nie oddamy tego tak. Nie, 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 nie. Trzeba zrobić tutaj atak zewsząd. Z każdej jednej mańki.
Czekaj, najpierw śmigło.
Zaraz się zajmiemy śmigiełkiem. Kurwa, nie trafiłem.
A ja trafię. Aj, nie trafiłem.
Czy te ciule znowu się tam rozstawili na tym daszku? Yep. Masz go.
Oj. Asysta. Dostałem snajperem. Na dachu jestem.
Gdzie on snajper? Na dachu jest, widzę.
Za wysoko.
Dobra, czekaj. Muszę się tu zająć tym punktem. Dobra.
Poruszaj się, bo mnie snajper trafi. Coś nas wali, ty.
To koleś jest. Zaznaczam go.
Dobra, o, zabiłem go jeszcze.
Siadam. Mam bombę.
Dobra, czekaj, dobra, czekaj, będę cię ubezpieczał, no. Czekaj, nie, na razie jeszcze nie idź, nie idź. Na maksa. Aaaa.
Muszę, bo snajperzy walą.
Dobra, idź, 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 idź. Czekaj, ja tu spróbuję osłonić. Co mogę? Helka leci. W dupie z wami. Dobra, poszła się Helka dymać.
Wow. Kurwa mać, na dachu.
Widzę.
Jeszcze jeden. Ciągle ginę, kurwa.
Tak, czekaj, czekaj, trochę się wycofam.
Nie, potrzeba. Wracaj.
Czekaj, czekaj. Dobra. Fuck this. Dobra, wyrwał.
Ruszaj, ruszaj.
Nie mogę, bo kurwa zablokowany jest ten. Dobra, teraz dopiero. Ja pierdolę. Przez to straciłem niestety. Ta leci. Dobra, dobra. Przestań.
Ty jesteśmy zaznaczeni, nie?
Uważaj ten. Śmigło. Dobra, oberwał. A się furwili chyba, wiesz? Trzeba tego kościa ściągnąć.
Uważaj.
Czekaj, czekaj, dobra. Ach, nie zdążyłem. Troszkę im nabruździliśmy, co? O, możemy jeszcze bardziej nawet. Dobra, lecimy, kurwa, trzeba w końcu przejąć ten jeden punkt.
O wow. To jest koleś. Dobra, tego snajperka mamy. Dobra. Gdzie jest bomba? Czekaj, co tam do nas napierdala? Bo nie widzę. Dobra. Czekaj, gdzie jest bomba? Kurwa, żeż twoja mać. Gdzie jest ta strona bomba? No, gdzie jest ta bomba? To u góry jest. Dawaj, gościu. No, jak nie wsiądzie, to góry, no nie. Nie wsiadł. Gdzie on jest? Na dół poleciał teraz. Ja pierdzielę, co za koleś, nie? Dobra, dobra, dobra. Dobra. Chyba znowu nas zaznaczyli, tak? Masz jeszcze rakietę, tam masz? To dawaj helikopter. Dobra, nie trafię. Dobra, proszę się trzymać. Dobra, gdzie jest bomba? Gdzie? Bo tu jest, kurwa mać. Dobra, teraz ją zgarniemy, teraz ją zgarniemy. Dobra, czekaj, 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 czekaj. Dobra, idę do ciebie, idę, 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 idę. Wsiadaj, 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 wsiadaj. Kurwa. Wsiadaj. Dobra, dzięki. Dobra, mamy ECM jednego, więc spokojnie na co możemy śmigać.
Dawaj.
Czekaj,
Czekaj, czekaj, czekaj.
Dalej do góry.
Musiałem przyczekać.
Uciekaj stąd, uciekaj.
Dobra, dobra, spadam, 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 spadam. Uuu, wiesz, co mi się stało? Wyłączył mi się ten, wiesz, dźwięk w tym. Dobra, czekaj, Helka, Helka, masz jeszcze ten?
Nie, ale tak. Poszło.
Dobra. O, wow, przeleciało coś. Masz jeszcze raz. No chyba dostała, co? Czy nie?
Nie.
Dobra, to co, lecimy po ten, co?
Poczekaj. I tak nie miałem ammo już.
Dobra. Dobra, jest ten. Dobra, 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 dobra. Siadam.
Gdzie jest?
Wziąłem koleś. O wow, ale bym wyrwał, nie? Wsiadłeś? Nie. Gdzie ty jesteś? O fuck, znowu coś tu przeleciało, ty. Gdzie? Dawaj, dawaj, wsiadaj, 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 wsiadaj. O wow, tu jest koleś gdzieś.
No wiem, zabiję go najpierw, poczekaj.
No dobra, dobra, dobra. Jest, dawaj, dawaj, siadaj. Czekaj, oni chyba u góry są, wiesz? Czekaj, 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 czekaj. Tak, u góry są, u góry są. Dobra, czy jest bomba, gdzie jest? Tam. Dobra, lecimy. Olać ich.
Mam bombę, chodź.
Dobra, dobra, dobra. Chodź, chodź tu na A, tu na A chodź. Bo mi zaraz ktoś wykasztani, wiesz? O fuck, o fuck, o fuck. Dobra, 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 dobra. Chuj, na wyżej zginę. Nie. Wow, zdążyłem wyskoczyć. Dobra, jest. Jest. Uuu. Ale powiem ci, że hardcore, nie?
Hardkorek teraz na maksa był, nie? Dobra, ja się respię na naszym punkcie.
车就在我们后面。
Gdzie jest ta helka?
发现了敌军直升机。
Chodź. Ale by było śmiesznie, jakby wrywała.
Na kierunku wschodnim macie wrogi helikopter, ostrożnie.
Dobra, idę po... A, przejęli bombę, dobra, idę po bombę. Dobra, bomba została opuszczona. Dobra, nie żyje koleś. Teraz jakby mi ktoś pomógł. Bo to jest cała ekipa.
A gdzie jesteś?
Czekaj, dobra, idę do gazika od prawej strony.
烟已丢出去。
Dobra. Jadę. Lecę naokoło, wiesz?
Chodź do mnie, chodź do mnie.
Dobra, dobra, olać to. Lecę naokoło. Leć na B od razu. Dobra, wysiadka.
Zaznaczam się.
Czekaj, ktoś tu jest. Ktoś tu jest. Nie! O, wow, przestałem strzelać, myślałem, że go zabiłem, ty. Fuck. Ale zmaściłem.
Dawaj na.
Idę, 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 idę. Czekaj, będę przejmował. Tu ktoś spadł koło nas, koło nas jest. Dobra, podkładaj, podkładaj, podkładaj.
Zabił mnie na dachu.
Dobra, lądują.
Trzecia bomba to będzie.
Dobra, lądują. Boom. Nice. Piękna akcja.
Wszystkie trzy ja.
No tak, powiedzmy, że tak. <laughs> My, a nie ja, ty. Ja to w wojsku dupa. <laughs> Daliśmy radę. Nieźle, nieźle. Ostra jazda była.
O, wyszli wszyscy. Czyli 2, 1, 2.
Jakie kiepskie staty.
Ale to jesteś na tym, nie? Zobacz, zaraz za mną. <laughs> I to jest 8000, nie?